Moniuszki osiem. Ten budynek także wzniesiony został w tysiąc dziewięćset piątym roku dla Maxa Blocha i Alfreda Katza według projektu Hellera. Kamienica zbudowana została na planie zbliżonym do prostokąta z boczną oficyną. Jest trzypiętrowa. Elewacja jest asymetryczna z dwoma wykuszami i cofniętym licem trzeciego piętra. Wykonana jest z dwóch kontrastujących ze sobą materiałów, czerwonych cegieł i jasnych tynków. W partii szczytów użyto także muru pruskiego. Tynki i cegły tworzą motywy ukośnej kratki, poziomych pasów oraz ozdobnych obramień okien. Architekt Wilhelm Heller urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku w Bielsku i tam uczył się w szkole realnej. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pracował jako budowniczy we Wrocławiu, a w tysiąc dziewięćset ósmym roku otrzymał tytuł doktora inżyniera w Królewskiej Wyższej Szkole Technicznej w Charlottenburgu. Obronił dysertację doktorską pod tytułem Cechy tradycyjnej turynckiej i słowiańskiej architektury drewnianej w niemieckim budownictwie wiejskim. To ludowe budownictwo było niewątpliwie inspiracją do wielu jego projektów. Od co najmniej tysiąc dziewięćset jedenastego roku mieszkał na stałe w Berlinie. Nie wiadomo gdzie i kiedy zmarł. Projektował głównie we Wrocławiu, między innymi kamienice na rogu ulic Świętokrzyskiej pięćdziesiąt siedem i Prusa pięć oraz ulicy Krasińskiego dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy. W Bytomiu zaprojektował także kamienice przy ulicy Batorego trzydzieści dwa i trzydzieści cztery, ulicy Krawieckiej trzy i ulicy Mickiewicza piętnaście.